Słowa Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: Oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie trzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: Teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie, każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Oto słowo Pańskie. Chrześcijanin to odważny człowiek. Taki wniosek moglibyśmy wysnuć z dzisiejszej Ewangelii. On wcale nie jest taki oczywisty, bo przecież obiegowa prawda o chrześcijanach jest taka, że to raczej ludzie, którzy wolą zejść drugiemu z drogi, niż otwarcie wejść z nim w konflikt. Nie narzucający się, chowający się ze swoim własnym zdaniem w ukryciu. Nie taki ma być chrześcijanin. Jezus doskonale wiedział, czego życzy sobie od swoich uczniów. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Mówi nie tylko do uczniów zgromadzonych w wieczerniku, ale i do nas. Miejcie odwagę, to znaczy nie zatraćcie się w lęku, który nigdy nie doprowadzi do właściwych owoców w naszym życiu. Lęk to oczywiście niedobór odwagi. Można też wpaść w drugie niebezpieczeństwo, czyli w brawurę, która jest nadmiarem odwagi. Jezus nie chce ani żebyśmy byli tchórzami, ani żebyśmy byli szaleńcami. Oczekuje od nas, że będziemy odważni. Odważni wobec różnych trudności i ucisków, z którymi przyjdzie nam się mierzyć, tak w życiu duchowym, jak i w tej codziennej rzeczywistości, w relacjach międzyludzkich.
Wiadomo, że kiedy pojawia się trudność, pojawia się jakaś sytuacja stresująca, człowiek wpada w lęk. Ale im szybciej ten lęk okiełzna, tym lepiej. Bo działając pod wpływem lęku nigdy nie osiągnie się sukcesu. Prędzej czy później będziemy skazani na porażkę. I czy to grzech puka do drzwi naszego serca, czy choroba, cierpienie, czy może kłopoty rodzinne albo kłopoty w pracy? Jezus zachęca mnie i Ciebie, byśmy z odwagą zmierzyli się z tym, co będzie stanowić nasz problem. Słuchając tej dzisiejszej Ewangelii, warto zastanowić się, jakich trudności w życiu obawiam się najbardziej. Być przygotowanym na kłopoty to wielka umiejętność. Umiejętność, która rodzi się z poznawania siebie. Kiedy więc poznam, czego boję się najbardziej, będę mógł temu stawić czoła. I o odwagę w walce z różnego rodzaju trudnościami powinniśmy dzisiaj, słuchając tej Ewangelii, prosić Jezusa.